Dzień dobry, dzień dobry. Proszę Państwa, pytanie na śniadanie. Tomasz Wolny i Państwo.
Ida Nowakowska. Dobrze, że jesteście.
I bardzo ciekawe tematy specjalnie właśnie dla Państwa. Wakacyjne tematy. Rzeczywiście królują ostatnio u nas w pytaniu na śniadanie. No i niestety, jeśli chodzi o wakacje, o ciepłą pogodę, królują również komary.
No właśnie. Wchodzimy w nieco skwaszoną minę, bo chcielibyśmy o towarzystwie porozmawiać nie takim kapitalnym u naszego boku, ale tym niepożądanym. Ale jest remedium, podobno, jeżeli chodzi nie tylko o dorosłych, ale przede wszystkim o, o dzieci, bo my dorośli gdzieś tam machniemy ręką albo gdzieś uderzymy w taki oto sposób i powiedzmy po problemie, trochę poszczypie, trochę poswędzi, przejdzie, biegniemy dalej. Z dziećmi sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, dlatego oddajemy ją w ręce najlepszych z możliwych ekspertów w tym temacie. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam. Jest z nami Julia Mafalda, właścicielka olejkowego sklepu i szkoły. Witamy.
Dzień dobry.
I Eryk Połeć, ekspert do spraw zwalczania szkodników.
Kłaniam się.
Dzień dobry.
No właśnie, to może zacznijmy od tego, co w ogóle przyciąga komary.
To może ja powiem.
Po, proszę.
Znaczy tak, y, jeśli chodzi o komary, są to owady krwiopijne. Y, aby mogły się rozwijać, muszą pobrać naszą krew.
Tak.
Samiczki, tak? Żeby złożyć jajeczka i tak dalej. Natomiast co je przyciąga? Jak u większości owadów, y, one wyczuwają y, dwutlenek węgla, który my wydychamy.
Hmm.
Y, to je przyciąga. Przyciąga również nasza aura, czyli nasze ciepło. Kiedy się pocimy, y, uprawiamy jakiś sport na powietrzu, również zapach, nasze, nasze, nasze feromony, czy też olejki, może nie olejki, ale aura zapachowa człowieka, tak.
Aura zapachowa człowieka. Tak to
I to są takie, takie zasadnicze, chociaż ostatnie badania mówią, że ten dwutlenek węgla niekoniecznie do końca, właśnie tutaj prędzej już nasz zapach.
Ale innymi słowy, nie jesteśmy w stanie się przed, przed nimi ustrzec, bo to wszystko, co je przyciąga, jest jak gdyby poza naszą wolą i poza naszą jakimkolwiek kontrolą.
Jest to trudne. Tak, jest to trudne. Są owady, które są gorsze dla naszego ciała i bardziej nas kąsają. Są te komary, które jednak są bardziej upierdliwe, ale jest, potrafi być dużo tych ukąszeń. Szczególnie tak jak tutaj rozmawiamy o dzieciach, które nie zawsze mają możliwość. My przeczuwamy, uderzymy gdzieś tam, dziecko nie zawsze.
Tak jest.
Niewinne w tym wszystkim, tak.
Jednakże wchodzimy teraz w ten sezon komarowy, powinien się niebawem zacząć.
No,
Widzimy, jaka jest dzisiaj pogoda, jest wilgotno, ciepło, zapowiadają się burze i zaraz ten problem komarowy będzie, tak?
Mhm.
To jest niewątpliwe.
no to Julia, dobrze, to, to jesteśmy na takim przedgórzu tego dużego problemu, ale szczyt niedaleko.
Chcemy się przygotować.
To ratuj.
Dobra, no więc to, co ja polecam, i to też mówimy tu o dzieciach powyżej trzeciego roku życia, bo zawsze to, ta trze-, trzeci rok to jest taka granica bezpieczeństwa, wszystko co po,
Mhm.
I co mały Max, przepraszam, że dopytam,
wszystkie młodsze dzieci.
Za malutki.
który jeszcze trójki nie ma, on musi liczyć na mamę i tatę teraz.
Generalnie nie polecałabym żadnych substancji dla dzieci, którzy, które są młodsze, bo po prostu są o wiele bardziej wrażliwe.
Jasne.
Te organizmy są malutkie, więc nawet jeśli coś, na przykład dyfuzja olejku w powietrzu, to właśnie w powietrzu, a nie bezpośrednio na skórę.
Mhm.
Chyba że olejek lawendowy, który jest bardzo bezpieczny i można sobie, oczywiście wszystkie olejki, o których mówię, W internecie badania kliniczne, laboratoryjne można posprawdzać.
Mhm.
Więc lawenda jest takim najbardziej neutralnym, delikatnym, bezpiecznym środkiem.
Super.
Olejek lawendowy, ale też hydrolat lawendowy. E, Warto olejki, kiedy smarujemy na skórę, e, używać również oleju bazowego, jakikolwiek, to może być oliwa z oliw-, o-, oliwek dla dzieci ze słodkiego migdału polecam. E, Z tym, że lawendy nie trzeba rozcieńczać, ale można. Zawsze dla małych dzieci to będzie większe rozcieńczenie.
Mhm.
Wszystkie inne olejki zdecydowanie polecam rozcieńczać.
Lawenda numer jeden, a wszystkie inne to na przykład takie z dwa, trzy mięta pieprzowa.
Mięta pieprzowa, ona w ogóle odgania bardzo wiele różnych owadów, nie tylko komary. Em, rozmaryn, bardzo nielubiany przez komary, to też w ogrodzie polecam sadzić. E, eukaliptus, cytryna, chociaż cytryny i w ogóle cytrusowych olejków nie kładziemy na skórę, ponieważ są fotouczulające, więc po, em, wystawieniu na słońce olej, olejek na skórze tak m-, może nam zostawić czerwoną plamę, ale to nie jest niebezpieczne, po prostu jest to małe uczulenie.
Mhm. Mhm.
E,
Okej.
Bo chci- chciałam się jeszcze dopytać, rozumiem, że w różnej formie po prostu możemy używać tych olejków, bo tu mamy
Okay.
Tak, to, to jest dyfuzor w ogóle mobilny, przenośny.
dyfuzor. <laughs> Mhm.
Jedyny w Polsce taki model, jaki jest dostępny.
O, świetnie, świetnie.
E, polecam sprawdzić, bo naprawdę się przydaje na zewnątrz przede wszystkim, na taras, gdziekolwiek ładujemy go i cztery godziny bez kabla może funkcjonować.
Jak głośnik bezprzewodowy.
E, dokładnie.
Aha, aha.
Włączamy, paruje, tak?
Zresztą u nas można dostać właśnie go w zestawie z olejkami, trawą cytrynową, na komary, na kleszcze, na kemping, różne takie rzeczy. Ale też, e, tam jest taka buteleczka szklana, e, zielona, jak, jakiekolwiek ciemne szkło, ważne, że szklana, nie ta plastikowa, przezroczysta, taka nie, skreślamy, tylko ta szklana ciemna i tam
Mhm. Tak.
Czy możemy prosić o ten sam kadr, który był przed chwileczką?
mieszamy olejki.
To pokażemy, że taka, o właśnie, taka,
<laughs>
Ta nie,
nie.
Taka nie?
Za tą dziękujemy, a
A taka tak.
tak, a taka tak.
taka, niech ona wybrzmi na pierwszym planie, taka tak.
I ją mieszamy, e, mieszamy olejki z alkoholem dziewięćdziesiąt pięć procent.
Okej.
Może być, e, alkohol z wodą, to też mm, jakby jest dużo różnych, e, proporcji.
Okej. To to jest to, co możemy, w jaki sposób możemy oczywiście zabezpieczyć siebie, ale to też jeszcze dwa słowa o tym, już dyfuzor był takim wstępem może do jednak zabezpieczenia otoczenia, bo to też możemy zadbać, prawda?
Tak. Tak.
Tak, możemy zabrać. Oczywiście olejki są na pewno świetną alternatywą dla chemii ogólnie.
Mhm.
My jako firma i jako sprzedawca tego typu preparatów olejków niestety nie mamy za wiele, ponieważ tu rozmawialiśmy przed programem z panią, niestety dzisiaj są takie czasy. Koncerny chemiczne dzisiaj górują, stąd też preparaty biobójcze są oparte o zazwyczaj syntetyczne związki i te, które możemy dostać w sklepach, zazwyczaj są syntetycznymi. Wiadomo, one będą zawsze bardziej skuteczne, ale zgodziliśmy się z tym, że zawsze będą dla nas bardziej toksyczne. Niektóre są mniej, niektóre Bardziej toksyczne.
Mhm.
E, musimy z rozsądkiem do pewnych rzeczy podchodzić. I jeśli chcemy się zabezpieczać na zewnątrz, możemy oczywiście użyć, tak jak nam przyniosłem dzisiaj, są takie też świece. To też działa podobnie, tak.
Tutaj, po mojej stronie.
Są świece, które zawierają olejek cytroneli. Pali się, spala, gdzieś tam wytwarza
Tak.
Mhm.
jakieś.
Z tym, że olejki w świecach też zaczynają być toksyczne. Nie powinno się podgrzewać olejków ani w kominkach, ani do świec, niestety.
Ale takie były w sprzedaży póki co, tak? Natomiast z naturalnych, to tak jak ja mówię, jest na przykład pyretryna, uważam, jest świetną związkiem chemicznym, e, bezpiecznym stosunkowo. E, e, dajmy na to wrotycz, tak?
Mhm.
Na pewno pani zna wrotycz.
Tak.
Coraz chętniej dzisiaj kupowany. E, to też jest bezpieczny związek chemiczny. Natomiast z tych stricte chemicznych, no to to, co wszyscy znamy, czyli mamy D I T, ikarydyna i R trzy pięć trzy pięć. I to można znaleźć w buteleczkach. Natomiast stosowanie tego na dzieci, na ciało z dużą ostrożnością. Niektóre potrafią poparzyć. Jeśli są niektóre tłuste bardzo, to nawet nie sam związek chemiczny, ale tak jak pani powiedziała, fototoksyczność.
Mhm.
Słońce, opalamy się. I też możemy się oparzyć również przez, przez to, że jesteśmy natarci olejem, tak?
Oczywiście. Mhm.
Mhm.
Y, jeśli możemy jeszcze dopytać się o te plasterki, bo Julio widzę przed tobą i, i te y, takie wkłady do kontaktu, <laughs> nie wiem
Tak.
Mhm.
jak to nazwać,
Te wtyczki takie.
Elektrofumigatory.
wtyczki, tak.
Tak.
Mhm.
Elektrofumigatory.
To co te, Eryk, te, jeżeli chodzi o y, plasterki, działa?
Yy, yy, zdania są podzielone.
Dziękujemy.
Nie, zdania
Aha.
<laughs>
Aha.
są podzielone. Nie, nie, zdania są podzielone.
Są podzielone.
Olejki lepsze.
Olejki lepsze, dobrze.
<laughs> To na pewno. I
Aha.
Tak.
też y, bardziej ekologiczne, no bo tutaj jednorazowość, tak?
Plastik. Mhm.
Plastik jednorazowa.
Okej. Aha, aha. A jeżeli chodzi, jak nazywasz te, te sprzęta wtyczkowe?
Zdania są podzielone. Elektrofumigatory. Czyli
Fumigatory.
Elektrofumigatory.
elektrofumigacja, czyli parowanie.
Parowanie. Aha.
Tak, tak, tak. Ale to są raczej do stosowania wewnątrz pomieszczeń i to na noc, żeby włączyć ewentualnie.
Jasne, jasne.
Natomiast wdychamy to, tak? Musimy wiedzieć.
Mhm.
Substancja chemiczna, którą my się jednak w nocy inhalujemy. Komary padają.
Jasne.
Na nas może działa to z niewielką
My nie padamy, ale,
My nie padamy,
toksycznością.
ale lekko.
Nie padamy, ale na pewno nie jest to w stu procentach dla nas bezpieczne, tak?
ale coś nas pada. Okej. Okej, to dzięki za budowanie tej świadomości.
Natomiast warto tutaj no. powiedzieć, bo oczywiście tutaj też jest konkurencja <laughs> między elektrofumigatorami a dyfuzorem. E, Jakby przede wszystkim mówimy o tym, że komary odpędzamy. W moim mniemaniu też nie zabijamy.
Mhm.
Akurat ja jestem zwolennikiem bardziej odstraszania niż zabijania.
Mhm. Oczywiście.
Nawet komarów?
Komarów, kleszczy, wielu różnych owadów, ponieważ w całym ekosystemie one są bardzo ważne też dla innych zwierząt. A, a na przykład dla
Dla ptaków.
Dla ptaków, dla ryb.
ptaków i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast to, co ważne, to my po prostu zmieniamy nasz własny zapach i one po prostu nas nie widzą. To, to jest główny klucz tego i też jak mamy konkretną mieszankę przeciwkomarową, ona może na nas nie zadziałać, bo nasz zapach będzie inny niż wielu ludzi.
Mhm.
Dlatego polecam wybierać pojedyncze olejki eteryczne i sobie robić własne mikstury i patrzeć, co dla nas
Mieszanki.
Testować jak perfumy,
działa. Testować,
Mhm.
powiedzmy, tak?
Troszkę tak, aha, słuszna, słuszna uwaga.
dokładnie.
Testować jak perfumy to pewnie też zależy od natężenia tych komarów, yy, prawda, od, od rodzaju komara, także nasza
I rodzaju komarów, bo są różne gatunki.
Jak ja byłem mały, to moja babcia y, sugerowała, żeby parę kropelek y, stosować takiego na ciasto.
indywidualna sprawa.
Był, nie wiem, czy pamiętacie, y, to był olejek z, bodajże chyba
O, ciekawe.
Może cytrynowy, różany, geraniowy,
O, może cytrynowy, może cytrynowy.
Wanilia, to była wanilia. Pamiętam waniliowy, ja miałem wtedy parę lat, ale pamiętam ten olejek waniliowy do dzisiaj, pachniałem jak ciasto.
wanilia, no.
Jakieś.
<laughs> Babcia wie, co dobre.
<laughs> Ale, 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 ale to ponoć działało, no, ponoć działało, także to...
Proszę. Zostawiamy Państwa naprawdę z potężną dawką wiedzy, prawda? No, niby przedstawiliśmy dwa różne tutaj podejścia i dwie różne propozycje, ale mam wrażenie, że nic tak nie łączy i nie jednoczy jak wspólny wróg, więc za to, za tą jedność
Tak jest.
Wróg jest wspólny, wróg jest wspólny, tak.
na naszej kanapie, tak jest, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki wielkie.
Jaka to prawda głęboka, powiem ci.
Trochę tak.
Dziękujemy serdecznie.